Ze Szkołą Liderów jestem związany od 1994 roku. No i jestem autorem czegoś, co się nazywa w miarę stabilny zespół tej instytucji. Znaczy do nas gro ludzi pracuje po sporo lat w tej instytucji. Mamy też takie przypadki ludzi, którzy postanowili się odejść i wracali.
Hello.
No i też powiem coś, co jest chyba taką dla mnie teraz najtrudniejszym wyzwaniem, to jest 14 osób na etatach rozumianych jako umowa o pracę.
Asia, czy macie baterię?
I myślę, że to jest w ogóle ważny kontekst, na który musimy spojrzeć, to to, że taka ogłaszana wszem i wobec koncepcja profesjonalizacji trzeciego sektora od wielu, wielu lat, ona ma jeszcze właśnie tą konsekwencję, że w związku z tym część organizacji staje się miejscem pracy. Miejscem pracy rozumianym przez ludzi jako miejsce pracy, w którym się też zarabia, a w niektórych przypadkach się z Pawłem zgodzę, zarabia, no i które podlega regulacjom wynikającym z prawa, które istnieje w Polsce. I myślę, że warto sobie zacząć zadawać to pytanie, a jakim my jesteśmy pracodawcą, jeżeli staliśmy się już pracodawcą? Czy dystans między nami a właśnie niektórymi sieciami handlowymi nie jest tak naprawdę niewielki? No, rozumiem, że tak naprawdę w dzisiejszych czasach powinienem zacząć od tego, że rozwój zespołów to jest bardzo ważna rzecz, że zaspokajanie potrzeb rozwojowych człowieka w organizacji to jest bardzo istotne, że personalizacja spojrzenia, że realizacja ścieżek karier osobistych. No i tak naprawdę jakby posłuchać różnych takich nawet naszych sektorowych wypowiedzi, szkoleń i tak dalej, no tak musiałbym mówić. Natomiast nie mam na to zupełnie ochoty. To, że ja myślę o moim zespole, to nie znaczy, że ja muszę ciągle myśleć o jego rozwoju, tylko pomyśleć o tym w zrównoważony sposób, żeby on w przyszłym roku miał pieniądze na te etaty. Bo to jest pytanie, ja wam powiem, ja wiem, pewno się narażę części z was, narażę się części osób u mnie w zespole, a jest pytanie, czy każda potrzeba rozwojowa, czy każde marzenie i każdy projekt musi być zrealizowany w mojej organizacji. Wiem, że kapitałem mojej organizacji są ludzie, tak? I wiem, że utrzymanie tego kapitału kosztuje. I w związku z tym jest też pytanie, ile mogę obiecać w zakresie różnych rzeczy dotyczących warunków pracy, a może klimatu pracy, na ile mnie stać. I to jest też pytanie, na które trzeba sobie odpowiadać. Na ile organizacja jest wydolna do różnych rzeczy. Jak mówimy o różnych funkcjach zarządzania w ogóle, a później wchodzimy w te funkcje zarządzania właśnie ludźmi, to jest to też takie pytanie.
Ile będziemy w stanie faktycznie później robić? Bo zazwyczaj jak spojrzymy na nasze organizacje, to ten kawałek dotyczący zarządzania to jest półtorej, dwie osoby, a jeżeli spojrzymy na nasze budżety, to zazwyczaj my wszyscy jesteśmy poza tym, że zarządzającymi, to jednak umoczeni w realizację projektów, bo w jakiejś części nie jesteśmy opłacani jako zarządzający. Wydaje mi się, że trochę będę się powtarzał z Pawłem, ale nie umówiliśmy się. Tak. Stałość versus elastyczność zespołu, to znaczy to jest z jednej strony ja przez lata walczyłem o tą stałość, z drugiej strony wiem, że też żyjemy w takich czasach, kiedy sporo kompetencji jest ulokowanych u ludzi poza moim zespołem, a jednocześnie nie stać mnie na to, żeby tych ludzi zatrudnić na stałe w moim zespole. To jest też pytanie i to jeszcze na moment wrócę do początku. Myślę, że to jest generalne pytanie na to, żeby każdy z nas odpowiedział sobie na pytanie, jaką organizację chce budować. I to pytanie o wartości, choć jakieś duże, ono jest ważnym pytaniem. To znaczy, po co my robimy, jak chcemy to robić i czym ma być nasza organizacja. Bo pewno modeli jest wiele, ale czas i te nieszczęsne finanse będą budziły to pytanie właśnie na przykład, ile kompetencji wewnątrz organizacji, a ile w otoczeniu. Znaczy dzisiaj zarządzanie zasobami ludzkimi w organizacji to nie jest zarządzanie tylko zespołem wewnątrz. To są też kompetencje, które mamy na zewnątrz. Nie wiem, czy to jest to do końca otoczenie społeczne, o którym Marta mówiła. To jest po prostu to, że dziś coraz częściej mamy gdzieś ekspertów, kogoś, kto z nami stale współpracuje, ale jest na zewnątrz i nie ma szans, żebyśmy go mieli wewnątrz. Równowaga, i bardzo tradycyjne, w sumie razem takie stare, równowaga zadania ludzie. Znaczy myślę, że wciąż trzeba o tym pamiętać. Znaczy, że zachowanie tej równowagi de facto też służy ludziom. Że to, że my będziemy nad opiekuńczy, nad bardzo zajmować się ludźmi, wbrew pozorom w którymś momencie spowoduje, że na przykład będziemy musieli ich zwolnić. Takie rzeczy, których liderzy organizacji bardzo się boją i bardzo nie lubią. Rozliczanie, kontrolowanie. To tak naprawdę służy temu, żebyśmy mogli robić dobrze to, co robimy, patrz dalej, mieć pracę dla tych ludzi za rok, dwa. Kolejne wyzwanie i muszę przyznać, to jest chyba jedno z trudniejszych właśnie wyzwań, o którym mówiłem, czyli rozwój w pracy czy praca rozwijająca. Ja przyznam szczerze, że uważam, że w tego typu organizacjach, jak ja na przykład reprezentuję, tak naprawdę to jest rozwijająca praca i potencjał naszej organizacji w małym stopniu może dawać dodatkowe doświadczenia rozwojowe. To będą jakieś szkolenia, ale nie oszukujmy się, przy tej konstrukcji instytucji, przy takich finansach my nie będziemy tworzyć i realizować, bo stworzyć to stworzymy pewno, ścieżek rozwoju a la ścieżki w McKinsey'u czy w PwC, tak?
Kolejne wyzwanie pokolenia. To znaczy, wydaje mi się, że wbrew pozorom wszystkie już nie chcę wnikać w koncepcję pokoleń Y i nie Y, ale to jest wyzwanie, do którego zaczynamy doświadczać, że mamy ludzi, którzy na pokładach, którzy się różnie komunikują. Są tacy, do których zmuszenie do wykonania telefonu i załatwienia przez telefon jakiejś sprawy jest naprawdę dużym osiągnięciem, bo oni wolą to zrobić przez jakiś komunikator na Facebooku czy coś z odwleczoną odpowiedzią. I to się pojawia. I mamy, znaczy zależy też jaki mamy, jaką rozciągłość tutaj wieku w organizacji, ale też tych pokoleń symbolicznych, to zaczyna być wyzwanie. W związku z tym też są ludzie, którzy chcą się spotykać i pracować razem, są tacy, którzy wolą, jak jest papier na stole, dopisujemy uwagi, a są tacy, którzy mówią, to sobie wyślijmy albo wrzućmy na Dropboxa i dopisujmy. I to jest. To znaczy możemy udawać, że tego nie ma, ale to zaczyna być. I myślę, że to nie jest tylko kwestia kompetencji cyfrowych. Różni ludzie, o tym na szczęście powiedział dużo Paweł, w związku z tym ja powiem krótko, że niewątpliwie jest tak, że mamy pracowników, mamy działaczy i mamy takich mieszanych. I trzeba sobie z tego zdawać sprawę, ale też nie wykorzystywać. Tu sobie dopisałem, że to jest bardzo kluczowe. Nie wykorzystywać tych, którzy są pracownikami i działaczami. Problemem jest na pewno finansowanie przypisane do projektów, a rola w organizacji, tak? Znaczy, że mamy pieniądze na koordynatora projektu, a przecież ta osoba w organizacji robi więcej. No i zgadzam się, brak przewidywalności, możliwości planowania, deficyt szczebla zarządczego, który w ogóle jest zminimalizowany, brak środków instytucjonalnych. Czy ktoś ma pieniądze na 2-3 osoby z zarządu, tak? Czy w ogóle mamy takie pieniądze? Jeżeli chodzi o rekomendacje, znaczy mi się wydaje, że tak, znaczy bardzo ważną rzeczą jednak jest taka autentyczność i wiarygodność, to znaczy powiedzieć, jaki model organizacji w sobie i innym, jaki model chcemy budować i być w tym autentycznym, i być wiarygodnym, tak? Decyzyjność. Wbrew pozorom uważam, że to jest duże wyzwanie, sam czasem padam ofiarą braku decyzyjności, to znaczy takim jednak zaplątaniem się w to, że no teraz mrozu, że tu trudno, że trudno czasem wprost komuś powiedzieć i że to jest ważna, ważna i potrzebna cecha. Nie obiecywanie za dużo. Naprawdę, obiecujmy ludziom. Ludzie są w stanie nas wybrać jako instytucję, w której będą i działać, czy pracować, jeśli będziemy im dawać to, co żeśmy im obiecali, a jeżeli roztoczymy nie wiadomo co, a później nic z tego nie będzie, to jest jednak frustracja. Trzeba dostosować styl i pomysł na tą instytucję i tu się zgadzam z tym, co Ewa powiedziała, że one będą bardzo różne, tak? Ale miejmy swój pomysł, dostosujmy to jednak do specyfiki instytucji, tak?
No i tak, wiedzieć, po co się jest jako lider tej organizacji. I zgodzić się też z tym, znaczy czasem ten lider jest silny, czasem jest słabszy, jest więcej zaangażowania. To są różne modele, różne drogi. Ja jako człowiek od przywództwa powiem tak, znaczy nie wiem, czy istnieje jeden model przywództwa, który jest dobry. Dziś żeśmy się zakochali w partycypacji, ale ona ma też wiele różnych też i wad poza zaletami, ale też są bardzo różne sytuacje. Ale ważne jest, żebyśmy to robili świadomie i nie mieli lęku przed funkcjami, które wynikają z roli zarządczych, roli przywódczych w organizacji. W tym właśnie takich ról rozliczeniowych, sprawdzania efektywności i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak tutaj moi sąsiedzi, ale ja na przykład tak, no z jednej strony niby jestem dużą organizacją, ale przewidywalność finansowa tej organizacji jest bardzo mała, tak? W związku z tym strategie, plany, to wszystko się robi bardzo trudno. To raczej jest tak naprawdę rozmowa o przyszłości. Chciałbym też, żebyśmy coś powiedzieli do osób, które kierują i zarządzają organizacjami i wrócić do tego punktu, który powiedziałem na początku. Znaczy, zastanówcie się, ile możecie, na ile was stać, nie tylko w sensie finansowym, bo jaką jesteście organizacją i po co. Ostatnio miałem takie po sesji na OFIP-ie właśnie o dylematach liderach w czasach kultury partycypacji, jakąś taką krótką rozmowę w kilka osób, które zarządzają sporymi organizacjami w Warszawie. No i takie mieliśmy poczucie, że no, taka nutka frustracji, niewyrabiania się, przeciążenia odpowiedzialnością i tak dalej. I mi się wydaje, że to jest też bardzo ważny element, to znaczy, że to są różne metody rozwoju pracowników i w ogóle myślenie. One jednak bardzo zależą od kontekstu organizacji. To są organizacje, które są bardzo sprofesjonalizowane, mają stałych ludzi i tam tyle. Znaczy, że to wszystko trzeba, że moim zdaniem żadna z rzeczy, które tutaj żeśmy powiedzieli, ona nie może żyć w oderwaniu od tego, jaką jesteśmy organizacją, po co jesteśmy i jaki mamy pomysł. Myślę, że każda z tych rzeczy wymaga, jakby jest bardzo, bardzo kontekstowa. I żeby nie czasem naprawdę, ale to wymaga chyba jednej rzeczy, o której Paweł mówił, rozwoju lidera ciągłego i ciągłej takiego rozwoju też świadomościowego, o co nam chodzi, co dla nas jest ważne, jaki mamy pomysł, żeby było to spójne i autentyczne.